Chcesz zadbać o wizerunek skutecznego serwisu samochodowego, który szybko i fachowo usunie każdą usterkę? A może masz tak dużo zleceń, że chciałbyś, aby część zadań ktoś wykonał za ciebie? Skorzystaj ze zdalnej diagnozy Bosch. Dzięki niej zaoferujesz szeroki zakres usług bez konieczności wizyty w ASO. Naprawisz więcej aut w tym samym czasie, a to oznacza większy zysk i więcej zadowolonych klientów. Twój warsztat zyska wizerunek profesjonalnego serwisu, który poradzi sobie z każdą usterką. Jak działa zdalna diagnoza Bosch? Opisz krótko swój problem na portalu zdalnadiagnozabosch.pl i zarezerwuj termin zdalnego spotkania ze specjalistą. O umówionej porze podłącz do pojazdu tester KTS 560 lub 590 i rozpocznij sesję zdalnej diagnozy w programie ESItronic. Ekspert Boscha połączy się z pojazdem i zdalnie wykona diagnozę oraz takie procedury jak kodowanie, programowanie czy aktualizacje. Aby skorzystać ze zdalnej diagnozy, zarejestruj się na naszym portalu. Możesz na niego wejść na dwa sposoby. Wpisz w przeglądarkę internetową www.zdalnadiagnozabosch.pl lub wejdź w zakładkę Diagnoza zdalna w programie ESItronic i wybierz Zamów nową sesję. Po wejściu na portal kliknij w przycisk Zarejestruj się. Podaj wymagane dane i zaakceptuj warunki użytkowania. Wpisz otrzymany na maila kod weryfikacyjny. Teraz uzupełnij swoje dane, podaj numer telefonu, zajmowane stanowisko oraz dane firmy. Następnie zaakceptuj regulamin oraz ustawienia prywatności i gotowe. Pojawi się okno potwierdzające proces rejestracji. Dane Twojej firmy będą widoczne na stronie, jak tylko konto zostanie uaktywnione przez centralę Bosch. Proces aktywacji może zająć do 2 dni roboczych. Umówienie sesji zdalnej diagnozy. Po rejestracji i aktywacji konta w każdej chwili możesz się zalogować i zamówić zdalną diagnozę. Kliknij Zamów sesję. Wpisz dane pojazdu. Możesz wyszukać je po numerze VIN. Z rozwijanej listy wybierz typ usługi, która Cię interesuje, urządzenie KTS oraz osobę, z którą ma się skontaktować specjalista Boscha. Opisz swój problem. Wybierz dogodny dla Ciebie termin. Zaznacz, że chcesz, aby specjalista zadzwonił do Ciebie wcześniej, o ile będzie taka możliwość. Potwierdź, że posiadasz w serwisie wymagany sprzęt, urządzenie KTS 560 lub 590 oraz ładowarkę do akumulatorów, najlepiej BAT marki Bosch.
Jak wygląda sesja zdalnej diagnozy? Zobacz, jakie to proste. W umówionym terminie podłącz ładowarkę BAT do pojazdu i uruchom tryb buforowania. Następnie podłącz tester diagnostyczny KTS 560 lub 590 do pojazdu oraz kablem USB do komputera. Potrzebne będzie też przewodowe podłączenie do internetu. Potwierdź, że spełniłeś konieczne warunki do przeprowadzenia sesji zdalnej. Gdy termin sesji nadejdzie, ekspert Bosch skontaktuje się z Tobą telefonicznie i poda numer sesji, który należy wpisać w widocznym oknie. Ekspert Boscha połączy się z pojazdem i zdalnie przeprowadzi diagnozę. Usługi, jakie wykonamy za Ciebie zdalnie, obejmują zarówno odczyt pamięci błędów z różnych sterowników, jak i programowanie sterowników, kodowanie modułów, kalibrację, odblokowanie blokady rozruchu z powodu braku AdBlue, kodowanie haka przyczepy i wiele innych. A to wszystko dla wielu marek pojazdów. Pozwól ekspertom działać, a w tym czasie możesz zająć się innymi zadaniami w serwisie. Naprawisz więcej aut w tym samym czasie, a to oznacza większy zysk i więcej zadowolonych klientów. Nie zwlekaj. Załóż konto już dziś, abyś w każdej chwili mógł skorzystać ze zdalnej diagnozy. Rejestracja jest bezpłatna. Sprawdź na www.zdalnadiagnozabosch.pl.